Wydałem grę na Steamie. <laughs> Generalnie trochę słaby wstęp, ja wiem, ale chodzi o to, że dokładnie rok temu rozpocząłem projekt Funkos, który polegał na stworzeniu własnego silnika do pisania gier w C plus plus, na napisaniu na nim gry, na marketingu poprzez serię devlogów na YouTubie i wydanie Steamowej wersji. Ale co, jak, po co, dlaczego? Właściwie wszystko zaczęło się dokładnie rok temu, gdy po osiemnastych urodzinach ogarnąłem, że mogę zrobić i osiągnąć, co właściwie chcę, bo nie mam już żadnych wymówek związanych z wiekiem czy z możliwościami prawnymi. A że ludzie mają dokładnie dwa humory, to znaczy albo scrollują TikToki do nieprzytomności, albo zastanawiają się nad pomysłem na biznes, to postanowiłem zarobić pierwszą złotówkę w internecie. Dlaczego tak? Bo po pierwsze, to udowodniłoby, że da się tak zarabiać. A po drugie, to bardzo wysoka bariera, której większość społeczeństwa po prostu nigdy nie przejdzie. No bo zastanów się, ile znasz osób, które tak naprawdę zarabiały przez internet, licząc freelancing, e-commerce czy AdSense'a. Więc wypisałem sobie w notatniku wszystkie rzeczy, na których się znam i takie kierunki, w jaki sposób mogę z tym iść dalej, żeby to zmonetyzować. Jeśli myślisz, że z tej analizy wynikło, że muszę zająć się game devem i zrobić własną grę, to grubo się mylisz. Rozpoczynałem nieudane projekty jeden za drugim. Miałem własną stronę internetową, na której pisałem artykuły czy nawet przepisy. Miałem kanał na YouTube z shortsami, które nie przebijały nawet bariery tysiąca wyświetleń. Chciałem montować ludziom filmy za pieniądze i generalnie żaden z tych projektów nie był nawet blisko pierwszej wypłaconej złotówki. Zauważ natomiast, że każdy nauczył mnie czegoś, co się bardzo przydało, bo gdy tworzyłem już gry, potrafiłem już sobie zmontować filmy na YouTube'a, czy na przykład robić dobre shortsy. A mimo to nie było łatwo. Grę z silnikiem zacząłem pisać jakoś koło czerwca rok temu i co ciekawe, wszystko było bardzo dobrze zorganizowane. Nie była to moja pierwsza gra ani pierwszy projekt, więc dokładnie wiedziałem, czego chciałem. Moim planem było zrobienie gry w dwa miesiące, czyli ówczesne wakacje, wypuszczenie serii devlogów na YouTubie i wydanie gry na itch kropka io. Dlaczego tam? To proste. Zarobione pieniądze można wypłacać tam już od pięciu dolarów, gdzie ten próg na Steam jest na przykład dwadzieścia razy większy. Dodatkowo miałem dokładnie zapisaną na kartce każdą mechanikę i każdy feature gry, jaki chciałem zaprojektować, tak żeby nie overscopować za bardzo i nie robić tej gry przez dwa lata. Zabrałem się więc za tworzenie gry i jednocześnie dogrywałem wstawki do pierwszego devloga. Film ten był bardzo przemyślany, starałem się wpleść wszędzie storytelling, dynamiczny obraz, zabawę muzyką. Miał też super miniaturkę i catchy tytuł, a generalnie content był bardzo popularny za granicą i nie nagrywany w Polsce. Jednym słowem, sukces gwarantowany. Film zdobył sto wyświetleń. Po miesiącu. Tylko dlatego, że wysłałem go na pięćdziesiąt różnych Discordów i prosiłem sto osób, żeby go obejrzały. Na szczęście grę rozwijałem dalej i kolejne devlogi już miały całe dwadzieścia wyświetleń, jak się pofarciło. Generalnie w tym momencie zmienił mi się trochę cel. Wiedziałem, że wszystko, co tworzę, jest na całkiem wysokim poziomie, a te filmy na YouTubie to takie ziarenka, które wrzucając na YouTube'a zasadziłem i jak wyrosną, staną się popularne. No i jakoś bardzo się nie myliłem, bo te same filmy po paru miesiącach zdobywały nawet tysiące wyświetleń. Dodatkowo wstawiłem film o Unity, Które dosłownie parę dni później postanowiło całkowicie zmienić swoją politykę opłat i wywołać tym taką kontrowersję i taki ruch w internecie, że ten film stał się dosłownie viralem na skalę polskiego gamedevu. Wtedy postanowiłem zmienić trochę strategię. Uznałem, że grę dopracuję i wydam na Steamie celując w około dwa tysiące wishlist. Największym celem w tamtym momencie było po prostu skończenie gry i całego devlogowego projektu, tak żeby ktoś za parę lat mógł przyjść, obejrzeć całą serię, znać zakończenie i dowiedzieć się, że gra jest cały czas dostępna i na przykład rozwijana. Celem było udowodnić sobie, że potrafię kończyć projekty i nie porzucać wszystkiego w połowie. Bo zauważ, wpadłem na pomysł stworzenia gry, bo nie poddałem się po poprzednich projektach. Wrzuciłem film o Unity, bo nie porzuciłem kanału po devlogach, które okazały się wtedy wtopami. Udało mi się zrobić monetyzację na YouTubie, bo pomimo słabszych następnych filmów, cały czas nie porzuciłem wszystkiego i tworzyłem treści dalej. Wiedząc, że kończenie tego, co się zacznie, przynosi tyle dobrego, chciałem jedynie sfinalizować wszystko, co związane z grą. Potrzebowałem skończenia Farmkos. Ta myśl pomogła mi nawet wtedy, gdy miałem takie gorsze miesiące i nie dotykałem nic, co związane z grą ani z kanałem na YouTubie. Wtedy chodziło tylko o to, żeby skończyć to, co się rozpoczęło. No i co z tego mam? Dzisiaj, czyli w dniu zakończenia projektu, udało nam się zebrać ponad dwa i pół tysiąca wishlist, a pewnie i więcej, bo Steam jeszcze nie odświeżył statystyk, ponad sześćset tysięcy wyświetleń na YouTubie z zawrotnymi dwunastoma tysiącami watchtime'u, około cztery tysiące subskrypcji i nawet przed wydaniem gry udało mi się spełnić cel zarobienia pierwszej złotówki. Dodatkowo dzisiaj premiera mojej gry na Steamie, która zebrała całkiem dużą społeczność, gotową nawet do tworzenia kontentu do niej. I czy napisałem i nagrałem ten film tylko po to, żeby się tym przed wami przechwalać? Oczywiście, że nie. Cała puenta, której macie nie pomijać, jest taka, że życie nie jest deterministyczne. To, co osiągniesz, nie zależy tylko od tego, kim jesteś i gdzie się urodziłeś. Nie otrzymałeś od losu z góry wybranego i narzuconego życia. Nie możesz być biernym wobec świata. Jeśli chciałeś, a nie udało ci się zostać zawodowym programistą, to tylko i wyłącznie przez ciebie i to dlatego, że ty za mało się starałeś. Ty jesteś odpowiedzialny za swój los. To, co robiłem przez dziewięćdziesiąt procent czasu, wyglądało jak syzyfowa praca bez celu. Poświęciłem dziesiątki godzin na stworzenie gry o trawie i drugie tyle na montowanie filmów, które nie przekraczały nawet dwudziestu wyświetleń. Nie miałem jakiegoś farta do YouTube'a albo przyjaciela z milionem subskrypcji. Wszystkie zasięgi i sprzedaż są wynikiem jedynie mozolnej pracy, która wynika z moich własnych przekonań i decyzji. Mogłem w tym czasie przejść na przykład krew i wino w Wiedźminie. Dodatkowo, najlepszym protipem, jaki mogę dać, jest, żebyś kończył to, co zaczniesz. Jeśli postanowiłeś przerobić cały zbiór zadań z fizyki, nie przestawaj w połowie. Jeśli postanowiłeś przerobić wszystkie arkusze maturalne, a jest już kwiecień, a ty dopiero jesteś w połowie, znajdź sobie czas i to dokończ. Nie możesz rzucać zawsze wymówką, że nie masz czasu. Prawda jest taka, że każdy z nas ma dziennie tylko dwadzieścia cztery godziny. Bywały dni, gdzie wstawałem o piątej, żeby montować devlogi, a na ósmą miałem do szkoły. Reasumując, jeśli ktoś myśli, że stworzyłem grę, żeby pokazać, że mój silnik jest lepszy niż Unity, to grubo się myli. Jeśli ktoś myśli, że stworzyłem grę dla pieniędzy, to trochę się myli. To znaczy bardziej opłacałoby się robić literalnie cokolwiek, jednak zabrałem się za to z myślą o tej pierwszej złotówce. Ale moim zdaniem to bardziej filozoficzna chęć spełnienia w sobie jakiegoś dziwnego, głębokiego wewnętrznego przekonania i postanowienia oraz udowodnienia sobie, że mogę zrobić to, co zechcę, a to, co zrobię, zależy tylko i wyłącznie ode mnie. Generalnie nigdy nie spodziewałem się, że gra dostanie aż takie zasięgi i na pewno postaram się o jakieś takie proste update'y typu zwierzęta czy coś w najbliższym czasie.
Wszystkim dziękuję, wszystkie linki w opisie, no i do widzenia.